Jak już mamy nowy przedmiot w grze, w dzisiejszym odcinku postanowiłem, że wezmę ten przedmiot na Skybase'a. Wszystko będzie polegało na tym, że wybudujemy Skybase'a, zamówimy zrzut i postaramy się nim zlecić tam na dół. A czy uda nam się wygrać grę? Oglądajcie do samego końca. A więc widzowie, w dzisiejszym odcinku postanowiliśmy, że zrobimy troszeczkę inną rzecz niż zawsze. Zazwyczaj wychodzimy na Skybase'y i albo zrzucamy Junk Rifty, jak to było u Zakrzaka, albo wychodzimy, strzelamy jeszcze z niektórych rzeczy, których prawdopodobnie nie widzieliście. Dzisiaj pomysł jest taki, że będziemy zjeżdżać windą ze Skybase'a. Taki jest pomysł, ponieważ mamy ten nowy przedmiot, który jak odpalimy, no to pojawia nam się zrzut. A co my zrobimy? Słuchajcie, znajdzie... Oczywiście musimy znaleźć macy, musimy znaleźć nowy przedmiot. Odpalimy sobie ten zrzucik prawdopodobnie dwukrotnie, więc oglądajcie do samego końca. Odpalimy go, zeskoczymy na balon i zjedziemy tym balonem w dół. Czy to się uda? Nie mam zielonego pojęcia, ale na pewno by się udało, jakbyście teraz zostawili łapę, także widzowie, zostawiajcie łapy i pomysł jest taki, panie Zakrzaku. Lecimy na groty, na grocie prawdopodobnie to znajdziemy. To leci chyba głównie z chestów niż z sejfów, chociaż no to będzie ciężkie, więc musimy zbierać jedno i drugie, czyli musimy zbierać macy oraz musimy otwierać chesty, więc będziemy mieli dzięki temu po trzydzieści maców z każdej, no będzie dobrze.
Też tak myślę, że będzie dobrze. Musi być dobrze, Rafa. Powiem ci tak, moim zdaniem dostaniemy z pierwszej skrzynki nowy, nowy przedmiot.
Właśnie dobrze by było tych przedmiotów znaleźć kilka, nie tylko jeden, czyli na przykład jakbyśmy mieli pięć, na przykład zaspamić jakoś, no zrobimy przekozackie rzeczy. I z tego co widzę, Martyna leci również na głowę Miśka. Martyna, słuchaj, nie możesz tam lecieć, my tam lecimy, mam nadzieję, że uda nam się być tam wcześniej, w razie czego, no to po prostu, wiesz co, odpuśćmy tego, tą głowę Miśka, odpuśćmy, zagrajmy to na, na spokojnie, lećmy po prostu na naszą lokację, tam gdzie zawsze spadaliśmy od początku chapteru trzeciego, a nie wiem czy wiecie, prawdopodobnie jest to koniec chapteru trzeciego, ale o tym dostaniecie dopiero jutro film.
W ogóle Rafa, co to jest za skin, którym ty teraz lecisz? Może się widzom pochwalisz.
No widzowie, jak możecie zobaczyć, udało nam się wygrać skina. Tym razem nie grałem z Zakrzakiem, a grałem z Masterem, także podziękowania również tutaj dla Mastera, który pozwolił mi tutaj wygrać takiego skina. No i słuchajcie, tak wygląda skinek, jest on F N C S-owy, co ciekawe, no to było tak dobre miejsce, że prawdopodobnie jakbyśmy tak wcześniej zagrali, to być, mo- być może byśmy pojechali na takie F N C S-y.
Ja myślę, że my byśmy mieli zaproszenie do tego ri, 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 Realtech, czy gdzie tam są te F N C S-y teraz?
Relikt, nie wiem, <laughs> jakoś tak, <laughs> rzucę na splesze tak samo. Słuchajcie, pomysł jaki jest dalej. Zakrzak weź splesze i zbieraj macy. Dobra, zbieraj macy. W ogóle zobaczcie, jaką mam jeszcze kosę w rękach. To jest nowy, nowy zbieraczek. Zobacz, Zakrzak, jaka kosa. To jak z C S a. Wydaje mi się, że być może z biegiem czasu będzie coś lepszego.
Ej, a tym się też tak kręci, jak się w C S-ie kręciło takie trikasy, czy nie?
No właśnie nie, ale wydaje mi się, że z biegiem czasu tak na pewno będzie. Panie Zakrzaku, potrzebujemy na pewno ten nowy przedmiot, więc robimy wielkie poszukiwania nowego przedmiotu. Jeśli nam się go uda szybko zdobyć, no to szybciej wyjdziemy na Skybase'a. Jeśli uda nam się później, no to trochę później wyjdziemy, więc widzowie, trzymajcie za nas kciuki.
Uwaga!
A, myślałem, że wypadnie z tej skrzynki. Ja proponuję przejść się tam, gdzie dużo rzeczy spełni się na ziemi. Bo nie wiem jak ty, ale ja ten item dzisiaj znalazłem na ziemi. Dwa razy na ziemi, więc tam jest chyba na to największa szansa.
U mnie wyleciało to ze zwykłego chestu, więc wygląda na to, że tak naprawdę ten przedmiot jest chyba łatwiej zdobyć nie z sejfu, a tak jak Zakrzak mówi, albo z ziemi, albo ze skrzynki. Trochę smutne, no ale być może szybciej uda nam się go znaleźć. Na razie tego nie mamy.
Właśnie coś dziwne, on jest fioletowy, a nie leci z sejfów. Przynajmniej ja otwierałem dzisiaj chyba z trzy albo cztery sejfy i nie dostałem, a co do sejfu to mam dwa klucze.
Ja już mam pięćset maców, więc pomysł jest taki, żeby <laughs> uzbierać tysiąc cegły oczywiście. I pomysł też jest taki, tak jak Zakrzak mówi, polecimy sobie na sejfik, weźmiemy to z sejfu i w ogóle Zakrzak, muszę ci coś powiedzieć. Wpadłem na świetny pomysł, bo wcześniej się zastanawiałem, jak możemy trafić na tego Skybase'a, w sensie na Skybase'a no to trafimy, ale w razie czego jak ten e, zrzucik będzie niżej niż Skybase, to zrobimy to w ten sposób, że użyjemy sobie launchpada i zlecimy. Ale to widzowie, oglądajcie do końca ten odcinek, bo będzie przekozacki.
Rafa, nie uwierzysz. Krótkofalówka na ziemi, let's go.
Czyli tak jak Zakrzak powiedział, lepiej to zrobić w pomysł Zakrzaka. Widzowie, jak będziecie tego szukać, to mówcie, że po prostu na, na Zakrzaka lecicie, czyli na to. czterdzieści dwie osoby zostały. My mamy dosyć sporo maców już nazbierane. Co ciekawe, mamy właśnie ten zrzucik, który sobie po prostu zamówimy, ale wydaje mi się, że jeden to będzie mało, więc bierzemy się za zbieranie maców, bierzemy się za kupno apteczek, ponieważ apteczki też pasowałoby, żebyśmy mieli. No i oczywiście zobaczymy, jak nam się strefa tutaj układa. Wydaje mi się, że jest na razie dobrze, chociaż wydaje mi się, że te balony nas trochę strolują.
A jak to wygląda w ogóle z balonami? Oj, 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 raz, dwa, trzy balony. Naprawdę w ogóle czemu wszystkie balony lecą na tą cieśninę?
Właśnie, to jest dobre pytanie, widzowie. Dlaczego tam wszystkie balony lecą? Nie zastanawiałem się nad tym wcześniej. Ja zbieram tutaj e, macy. Zakrzak, ja już mam tysiąc czterysta maców, więc jest mega spoko. E, mam tutaj też mgiełkę. Dobrze by było, żebyś ty też sobie jakąś mgiełkę załatwił. I wyjdźmy jeszcze na górny safe, ponieważ masz klucz.
Tak, ja mam te klucze nawet dwa, więc jest naprawdę spoko. Możemy się kierować do sejfu. Co do maców też mam bardzo dużo, więc jest naprawdę elegancko. I co? Proponuję zobaczyć ten sejfik, a nuż może z sejfu dostaniemy drugą krótkofalówkę.
Okej, ja postanowiłem, że zajedziemy tam, żeby było szybciej, więc lecimy, otwieramy safe i w sumie Zakrzak, bo tutaj mamy też duży safe, chyba ten Tilted Towerowy. Ja mam jeden klucz, ty masz chyba dwa klucze, więc możemy jeszcze jeden safe otworzyć w razie czego.
Dobra, tak to zrobimy. Ja otwieram w takim razie na szybko ten sejfik. Miejmy nadzieję, że dostaniemy coś fajnego. Potem polecimy na ten Tilted i będzie klasa, będzie, będzie idealnie.
Okej, ja wziąłem dwie mgiełki w razie czego, jakbyśmy byli długo w strefie. Zakrzak, jak tam safe'ik?
Właśnie otwieram pierwszą skrzynkę, dostałem jakiegoś kałacha, tutaj nie ma nic ciekawego i... Czekaj krótko, nie, myślałem, a to, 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 to kule są.
No to by było mega fajne, jakbyśmy to dostali, ale okazuje się, że nie, więc ja proponuję lecieć dalej na Tilted Towerowy i oczywiście musimy zbierać matsy.
Tak, ponieważ bez maców nie zrobimy Skybase'a, macy są najważniejsze. Ile masz matca? Ja mam tak na oko około tysiąc trzysta, coś takiego, więc jest spoko.
Ja na tę chwilę mam tysiąc pięćset Nie jest to jakoś nie wiadomo ile i z tego co widzę, to też mamy chyba tutaj gości, więc musimy uważać na tych gości, bo no jak mamy krótkofalówkę, mamy najważniejszą rzecz, no to dobrze by było teraz nie zginąć.
A co ciekawe, to wcale nie jest takie proste do znalezienia. Ja dzisiaj tego szukałem całą gierkę i nie znalazłem, co ciekawe, przez cały mecz, więc mamy farta.
Mi się wydaje, że oni tutaj mają Gugana, <laughs> więc musimy uważać. W ogóle znalazłem dwie ryby. Tutaj masz e, spraya. Zakrzak, zostań w strefie może e, i ja tutaj obczaję dół.
No dobra, obczaj dół, a te klucze wsadzamy, czy jak? Czy, czy jest w ogóle otwarty już safe?
Nie, save nie jest otwarty, ale trochę się boję, że tutaj ktoś jeszcze jest. Ja bym poczekał, aż ta, to żółte pole po prostu sto... Albo otwórz, otwórz, dobra, spróbujmy.
Nie będziemy się tutaj bali, nie można żyć w strachu. Drugi klucz oczywiście jest twój, bo miałem tylko jeden.
Aha, czyli ja muszę wsadzić, ja mam też jeszcze jeden klucz na później w razie czego. Gorzej jak te chłopy tu czekają. Nie wiem, czy coś się nie leczyło, chyba że to byłeś ty.
To ja moją mgiełką, więc na spokojnie wchodzimy do sejfu, Sezamie, otwórz się i daj nam telefon.
Mamy tylko jedno zamówienie, uleczmy się i w sumie możemy sobie stąd powoli już iść.
Ja ci daję telefon, żebyś ty go miał najlepiej, tak mi się wydaje tutaj. I zabiorę jakieś leczenie, co? Albo czekaj, coś, dzięki czemu nie zginiemy ze Skybase'a najlepiej. Masz jakieś chromy czy coś?
Yy, mam jump pady, <laughs> tylko nie wiem, czy one będą yy, do użytku tak naprawdę. Zakrzak, chodź za mną, pozbierajmy, a w sumie chromy będą tutaj z ziemi, więc możemy sobie pozbierać jeszcze troszeczkę maców, ponieważ mamy jeszcze mgiełki, wejdziemy sobie do sejfu, a później pójdziemy po prostu równo ze strefą do strefy. Yy, przynajmniej z moich obliczeń wynika, że powinno być wszystko w porządku.
Też tak myślę, wiesz, to będzie biło dopiero po jeden, znaczy bije po jeden, na lajcie to zrobimy. A co do przeżycia, to ja mam te, ja mam, ja mam poduszki, tylko lepiej mieć chrom. Z tego powodu, że chrom nas ochroni, wiecie, gdy będziemy skakać na ten zrzut, no zobaczycie, o co chodzi.
Tak, Zakrzak, tu już masz chrom. Ja wejdę sobie po tą skałę może, czy da... Aha, w, w sumie to ja już mam full skały. Wydaje mi się, że ja już mam dobre macy. Chodźmy jeszcze do sejfu, podleczmy się tym, co tam jeszcze zostało, żebym ja nie musiał tutaj tego wszystkiego używać. No i wydaje mi się, że jesteśmy w bardzo dobrej pozycji jak na razie. W bardzo dobrej, ponieważ mamy wszystko i musimy się tylko podleczyć i możemy lecieć.
Tak jest. I jedyne co nam zostało, to zbudować dobry skybase i rzucić oczywiście nasz zrzut na zamówienie.
Także słuchajcie, my już powoli idziemy na balon i z balonu wydaje mi się, że powinniśmy się po prostu wybić. I jak już wybijemy, oj, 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 <laughs> jak już wybijemy się z balonu, no to po prostu zrobimy w ten sposób, że będziemy się budować od jakiejś górki, na przykład tej.
Z górki na pazurki. Tak, dokładnie.
W sumie ja bym chciał się już budować, tak szczerze, ale chyba nam nie starczy maców na tyle. Ja lecę na tą górkę za... Albo ty, dawaj, na przykład, czekajcie, ta górka, tylko tutaj są goście pod nami, no nie? To będzie trochę przypał, ale lećmy, lećmy, weźmy tą górkę.
Jesteśmy w bardzo dobrej sytuacji, to Rafa chciał powiedzieć, ponieważ ja na szczęście mam białe leczenie.
Chociaż może nie jakoś za dużo, ale, ale jest, to najważniejsze.
No Zakrzak, jak możesz, to buduj, ja się tutaj podleczę, zobaczę tutaj jeszcze na maciki jakieś, nie ma nic. E, pozbieram może jeszcze, aha, tu, tu już nie ma nic do zbierania. Dobra, widzowie, także mamy e, to, co e, widzicie, czyli mamy tą <laughs> krótkofalówkę, która zamawia nam zrzut i pomysł jest taki, tylko właśnie pytanie, czy to się uda, bo pomysł, pomysły są w sumie dwa. Wychodzimy oczywiście teraz na Skybase'a, odpalimy sobie to i powinniśmy to dostać w miejscu, w którym odpalimy, no nie? I nie wiadomo, czy dostaniemy to nad, nad Skybase'em, czy dostaniemy to pod Skybase'em, bo jeśli no, dostaniemy to nad Skybase'em, no to będzie lipa, a jeśli dostaniemy po... no to będzie dobrze, a jeśli dostaniemy pod Skybase'em, no to wtedy będzie lipa. Zakrzak, połóweczkę, jak możesz, to buduj połówkę, żeby nas tu nie zauważyli. Wydaje mi się, że i tak jesteśmy w bardzo dobrej pozycji jak na razie.
Czekaj, Rafa, bo tutaj ogólnie z połówkami może pokombinujemy zaraz, żeby to w ogóle przeżyć, bo ja mam yy, no siedemdziesiąt H P razem, więc może dobuduję do strefy i potem połówki, co ty na to?
Dobra, jasne, nie ma sprawy, nie ma sprawy. Tutaj jak trzeba iść do strefy, to chodźmy do strefy na spokojnie. Ja mam nadzieję, że nie dostanę jakiegoś laga neta i <laughs> mnie na przykład, nie wiem, nie wyślę gdzieś na ziemię. Zakrzak, ty się ulecz, ulecz się teraz jak możesz.
Jestem już w strefie, właśnie dobiegłem, więc zaraz możemy tutaj bawić się z połówkami, znaczy bawić, no taktykę połówkową robić. Czekam na ciebie, leczę się, zapraszam. Oj, mamy blisko strefę, chociaż to wcale nie jest dobre.
To jest bardzo złe tak naprawdę, bo mamy dosyć dużo tutaj nadbudowane, ale w razie czego ja mam dwie ryby, w razie czego, ty, prawie przyzwałem zrzut, ale by były dymy. W razie czego ja proponuję tutaj nadbudować podwójne, gdziekolwiek, żebyśmy mieli troszeczkę więcej czasu. Oczywiście Zakrzak tutaj robi tak, żeby się nam wszystko leczyło. Jest dobrze jak na razie, jest bardzo dobrze, byleby tutaj gości na balonach nie było, no bo jeśli gości będą na balonach, no to będzie lipa, a pomysł jest taki, że ja przyzywam zrzut, lecę na zrzut, no i liczymy po prostu na cud, tak naprawdę.
Jakież ty rymy tutaj robisz, nie no Rafa, ty powinieneś zostać chyba poetą.
Ile masz jeszcze chromu?
Ja mam jeszcze dwa chromu, więc jest spoko, jest naprawdę git, do zeskoczenia będzie nam starczyć bez problemu.
Słuchajcie, trzynaście osób, ile składów? siedem składów, jedna jedynka, dwie, może nie wiem, czy dobrze to liczę. Ej, kruki tu cały czas siadają. Chodźcie, chodźcie, no chodźcie, bo mięsko się przyda na pewno na później. I co? Zakrzak zostanie na Skybase. Tak zrobimy, że Zakrzak zostanie... Ej, czekajcie, znowu kruk. Co tych kruków tu jest tyle? Halo?
Bo ja robię kra, kra.
Ej, tu jest kruk, srebrny kruk, patrz. O ty gościu.
Dawaj, upolujmy go na obiad. <laughs> Znaczy, no, żeby było mięso do leczenia się.
Ale wiecie, czego ja nie przemyślałem? Nie przemyślałem pewnej rzeczy, że jak my zamówimy zrzut, to wszyscy się popatrzą na ten zrzut, a jak ja będę na tym zrzucie siedział...
Dobra, to co, budujemy to tak porządnie już, żeby, wiesz, był czas na przyzwanie zrzutu jak coś?
Tak.
Ta, dobra, dobra, dobra. To dawaj daszki za mną, ja będę budował podłogę.
Tak, dokładnie.
To jest chyba dobre połączenie.
Ja to buduję podwójnie tak naprawdę teraz, bo... Aha, daszki, dobra, to ja podwójnie i... albo podwójnie daszki, nie wiem jak za bardzo jak to zrobić, ale dobra, zróbmy to w ten <laughs> sposób. W razie czego musimy mieć taką podłogę, żeby rzucić launchpada i launchpadem lecimy, przynajmniej ja lecę, Zakrzak, ty zostajesz w razie czego i dopiero później sobie zlecisz, dobra?
Dobra, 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 ja spadnę jak kamień na ziemię. A w którym momencie chcemy przyzywać zrzut? Jak ty to myślałeś, żeby zrobić?
No jak najpóźniej, <laughs> jak najpóźniej. E, nie wiadomo, czy nam się to uda, tak szczerze, ale jak przyzwiemy w sumie... Hmm, nie wiem, bo w zależności jak nas podwalą, to ja nie rzucę launchpada, a nie zdążę przyzwać sky... No, Jest to trochę, widzowie, no musicie po prostu, no nie wiem, musimy pomyśleć, zobaczymy, w którym to będzie momencie. Mam nadzieję, że to będzie w, w momencie po prostu odpowiednim.
Bo już nam mało ludzi na serwerze zostało, sześć osób poza nami tylko, trzy drużyny, same dwójki. Ja coś czuję, że oni będą się zaraz bili między sobą i zostaniemy my na jakąś dwójkę albo solówkę.
Dobra, no to ja tak zrobię za krzak, że ja tutaj daję tak już jump padzika, w razie czego oczywiście. Czekaj, nie podwalają. Ja będę cały czas patrzył i... O, patrz, idealnie, idealnie, idealnie. Buduję więcej jakby co.
Dobra, tak żeby było bezpiecznie, jak zaczną nas kolapsować, żebyś miał czas po prostu na to, żeby rzucić ten zrzut, bo gorzej jak nie będzie czasu i no i, no i wtedy będzie lipa.
Tylko gorzej właśnie, bo wszyscy będą tutaj patrzeć. Chyba, ej, oni się biją <laughs> tam. Oni się biją tam. Mamy osiem e, osób, cztery teamy, czyli tak naprawdę mamy e, jedną... Czekajcie, osób... Aha, dobra. Myślę, ile ja jedynek mam. A, dobra, widzę, jest późno. Jest późno. Nagrywamy to po turnieju. Ja już jestem zmęczony. Spociliśmy się dzisiaj i to wszystko przez to, jakby co.
Ale to przynajmniej jest forma, bo jak ty już grałeś trzy godziny, ponad trzy godziny, no to jesteś rozgrzany.
Oni nie chcą, żebyśmy tam zlecieli. Naprawdę, widzę, uwierzcie mi, oni nie chcą, żebyśmy tam zlecieli i dlatego nas nie podwalają, no bo wiedzą po prostu, widzieli skinka F N C S-owego i, i no, boją się.
Panowie, weźcie się trochę pobijcie, bo nikt się nie eliminuje w ogóle.
Patrz tam, Zakrzak, tam jest ziomek, wiecie co? Ja powoli trzymam już pilota w rękach, yy, w razie czego, czekajcie, jeszcze może zostańmy, jeszcze przynajmniej chwilę, bo to naprawdę może być mega potężne. Ja tutaj wybuduję jeszcze trochę. Strefa przechodzi, oni powinni się patrzeć już w naszą stronę, żeby przechodzić do strefy, więc powinni nas podwalić, ale czy to zrobią?
A może im się nie renderuje, albo jesteśmy tak wysoko, że mało, jakby słabo nas widać.
Ej, ale wiecie co, szczerze muszę wam powiedzieć, że nie mogliśmy dostać lepszej strefy pod Skybase'a. Naprawdę nie mogliśmy dostać lepszej strefy.
Tak, ta strefa jest idealna. W ogóle co ciekawe, ja mam właśnie gościa na celowniku i mógłbym go na luzie porobić, bo stoi prawie w miejscu, ale tego nie zrobię.
No, ale dawno nie było takiego Skybase'a, żeby to aż tak wyszło. <laughs> Mamy, słuchajcie, siedem osób, jedna osoba tam jest powalona, czyli oni tam będą się skupiać teraz mocno, żeby się podobijać i tak dalej, i tak dalej. E, I dobra, Zakrzak, możesz przebudowywać tam, po, tylko potrójnie, <laughs> dawaj potrójnie, albo podwójnie. Ile masz maców w ogóle?
Ile ja mam maców? Ja mam czterysta maców, tak, tak trochę się przez chwilę zlagowałem. Ko- kolapsują, Rafa, kolapsują, kolapsują, właśnie tak myślałem.
Dobra, przyzwałem. Wybijam się.
Wybiję się launchpadem, tak, tak, tak. Ej, co mam robić? Lecieć launchpadem też na zrzut?
E, możesz, możesz, możesz. Ty.
No i gdzie ten zrzut? Ej, on jest w niebie!
No właśnie go nie ma.
Stary, w niebie jest!
Jest! Ej, gdzie on się tam stworzył? Dobra, leć, leć na drzewo, żeby nas nie widzieli. Ej, gdzie on się stworzył jeszcze wyżej? Dobra, widzowie, to ten odcinek trzeba nazwać. Zrobiliśmy ej, dosta-, <laughs> dosta-, no świetnie, po prostu świetnie. To my się tu zastanawiamy, żeby wlecieć na niego i tak dalej. Ej, ale wiesz, co jest najgorsze? Ja nie mogę złożyć lotni. To jest najbardziej przypałowy skybase. Jak na razie nie mogę złożyć lotni, stary, w ogóle.
Ej, ja robię dwieście I Q, lecę balonem do strefy i się wybiję. Albo nie wybiję się, bo zginę, ty! Jasny gwint! trzy sekundy, dwie sekundy!
Kurde, ale strollowałem! Ja chciałem wlecieć na ten balon, wiesz, odbić się i... Jasna głowa.
Widzowie, napiszcie R I P w komentarzu dla Zakrzaka. Ja mam tutaj ziomeczka. Trzymajcie kciuki, tylko żebyśmy tutaj, wiecie, ugrali to jeszcze. Zakrzaka, o, ktoś mnie podbija chyba.
Wiesz, ja chciałem odbić się od balonu, żeby wlecieć na ten e, zrzut, miałem taki plan.
Ej, oni się tam ładnie tuką i została dwójka. Dobra, w takim razie ja tańczę, widzowie. Tańczę. Ej, chłopie, jestem nad tobą. Patrzcie się, ej. Ej. No, no, nie, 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 nie. No. Dobra, widzowie, ja nie wiem, czemu ci ludzie tacy są. Nie dość, że zamówiłem im dostawę, yy, to oni jeszcze tacy dla mnie. No ja nie rozumiem. Widzowie, jeśli podobał wam się ten odcinek, zostawiajcie łapy w górę, wpadajcie na ten film, który tu widzicie. Oczywiście pamiętajcie o kodzie Ewela w sklepie, no i trzymajcie się, na razie, piona.